Wiele osób jest przekonanych, że współczesne, skandynawskie czy wręcz industrialne wnętrza nie nadają się do świątecznego dekorowania. Rzeczywiście, słodkie pastele, babcine koronki raczej nie sprawdzą się w takich pomieszczeniach, ale natura zafunkcjonuje już idealnie. Wystarczy w trakcie spaceru zebrać kilka gałęzi, ciekawie wygięty korzeń czy patyki i za ich pomocą w domu możemy wykonać bardzo przyjemne w odbiorze dekoracje wielkanocne. Idealnie do tego nadają się gałęzie wierzby z puchatymi kotkami. Ułożone na słomianym okręgu i zabezpieczone od spodu drutem stworzą bardzo ładny wianek, w środek którego możemy postawić świecę. Kolejny wianek, który chcę Wam pokazać, wykonany został ze starych, zniszczonych gazet i książek, które nie nadawały się już do użytku. Pojedyncze kartki wystarczy najzwyczajniej w świecie pognieść i w takiej formie przykleić je do wyciętego z tektury czy kartonu okręgu. By ozdoba nabrała więcej blasku, możemy pomiędzy papier umiejętnie przykleić złote elementy. Nasza Wielkanoc zapowiada się bardzo słodko. Wianek opanowały więc złote zajączki. Nawet gdy ktoś wyjmie ich zawartość, z pozostałego złotka można zrobić małe ozdobne kuleczki. Dawniej w Polsce pod sufitem wieszano kolorowe zwiewne ozdoby zwane pająkami. Wykonane były z delikatnych bibułek i ze słomek i cieszyły oko wprawiane przez ruch cyrkulacji powietrza. Zainspirowało mnie to do wykonania współczesnych dekoracji podwieszanych, które najczęściej robię z gałęzi. Tylko od nas zależy, co do takiej bazy przywiesimy. Mogą to być wydmuszki wieszane na różnych wysokościach albo specjalne szklane kule, w środku których umieścicie na przykład żywe kwiaty. Tego rodzaju naczynia możecie wykorzystywać na wiele sposobów. Sprawdzą się jako wazony na kwiaty, jako podstawa dla innych dekoracji i małych elementów ozdobnych, a nawet jako świeczniki. Moje kule zostały wykonane w 100% ze szkła z recyklingu. Tym samym mamy tu dziś naprawdę dekoracje ekologiczne. Do prostych wnętrz pasują równie proste dekoracje, takie jak na przykład te ceramiczne jajka. Dosłownie kilka sztuk wystarczy, żeby stworzyć świąteczny klimat. Jeżeli chcecie go uzupełnić, świetnie sprawdzą się rośliny cebulowe wsadzone do przeskalowanych dużych szklanych naczyń. Naprawdę zrobią wrażenie. Tak naprawdę, moi mili, to wiosenne świąteczne dekorowanie domu ma jeden cel, żeby było nam wszystkim przyjemniej. Same dekoracje jednak nie stworzą nastroju i dobrej atmosfery. A tego właśnie chciałabym Wam życzyć. Cudownych świąt, bardzo rodzinnych, serdecznych i ciepłych, wypełnionych radością i odpoczynkiem. Dzisiaj się już z Wami żegnam, ale nie na długo. Mam nadzieję, że niebawem spotkamy się w kolejnej dekoratorskiej podróży. Do zobaczenia. Oglądaj nas na kanałach Czekolada Lindt i Green Canoe i baw się dobrze.